W tym dniu Bożego Narodzenia jesteśmy również w parafii, w dekanacie Niegowić, koło Krakowia, sąsiedniej parafii, parafia Gdów. To właśnie do tej miejscowości przyjechał autobusem ksiądz Karol Wojtyła w 1948 roku i stąd na pieszo udał się do Niegowici. W tej parafii również jest przepiękne Betlejem, szopka betlejemska, którą pragniemy Wam teraz pokazać. Cari fratelli e sorelle, sono sempre nella zona della parrocchia di Niegowić. Questa parrocchia si chiama Gdów. In questa parrocchia arrivato con pullman giovane Don Karol Wojtyła nel 1948 e da questo luogo in piedi camminato verso Niegowić, verso la parrocchia. In questa parrocchia, come vediamo, c'è la chiesa, ma anche l'hanno preparato per questo Natale bellissimo presepe. Lo vediamo adesso. Ubiera się święty Józef, tak? Adesso stanno vestendo Sacra Famiglia, ubiera się święty Józef, święta rodzina.
Sobie poradzić nie możemy.
A, vediamo bambino.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Życzenia od Matki Bożej, tak?
Tak jest, tak
Jakie życzenia od Matki Bożej dla wszystkich?
Błogosławieństwa Bożego przede wszystkim, obfitości łask Bożej od naszych dzieci.